Moi drodzy, dzisiaj do Was przychodzę z umilaczami jesieni, czyli tym, co umila mi ten czas. Ja jestem bardzo ciekawa, co Wam umila ten czas i to jest film, który, w którym ja szczególnie lubię czytać Wasze komentarze, Wasze propozycje, to jak Wy sobie ułatwiacie i umilacie ten, no taki nie za ciepły okres, ale ja powiem Wam szczerze, że akurat jesień, jeszcze jak jest taka fajna pogoda, nie ma takiej pluchy, ciapy, tylko nawet nie musi być jakoś hiper ciepło, byleby, wiecie, nie padało. Ja naprawdę lubię jesień, naprawdę lubię polską złotą jesień, jest to świetna pora roku, bo ona jest taka otulająca dla mnie. Ja bardzo lubię, ale też lubię sobie ją umilać, właśnie lubię się wtedy z zapachami pięknymi, ubraniami fajnymi otaczać i tak dalej. Więc o tym będzie ten film i czekam szczególnie właśnie tutaj na Wasze komentarze, jak Wy sobie umilacie ten czas. I może zacznę od zapachów, bo to jest coś, co szczególnie ja jesienią e, lubię i lubię się otaczać i we wnętrzach, i sama jakby cudownymi zapachami. Pokażę Wam dwa moje ulubione zapachy, jeżeli chodzi o perfumy na jesień. E, I to jest pierwsze, to jest Because It's You Armani i to jest tak cudowny zapach. Oczywiście zerknijcie sobie, bo tutaj zapach to jest totalnie kwestia gustu. Ja na przykład z tej serii e, Armaniego te inne, chyba tam są jeszcze dwa inne zapachy, nie, po prostu totalnie nie mój, nie mój gust, totalnie bym ich nie używała. Natomiast ten Because It's You to jest w stu procentach moje nuty zapachowe. Ja uwielbiam się tym zapachem otaczać, uwielbiam, kiedy swetry, szaliki, płaszcze, wszystko jesienią pachnie tym zapachem i jego tu już praktycznie, nie wiem czy widzicie, ale go naprawdę tu nie ma i ja go muszę niebawem kupić, więc właśnie po, jak skończę nagrywać dzisiaj dla Was filmiki, to poluję na promocję na ten zapach, bo to jest dosłownie no, na kilka dni y, używania. I drugi zapach, który też bardzo lubię, to jest y, My Way Armani, ale wersja Intense. I to jest dużo słodszy zapach, y, on jest bardzo tutaj dużo owoców, dużo bardziej owocowy, ale jest cudowny, jest cudowny i on jest intensywnym, ale to nie jest zapach zupełnie wieczorowy, to jest totalnie dzienny zapach, przepiękny. Uwielbiam go czuć i ja ten zapach bardzo, bardzo mocno, bardzo długo czuję. One trwałością są genialne, jeden i drugi, natomiast ten wydaje mi się, że przez to, jakie ma nuty mm, zapachowe i że to jest jeszcze wersja ta Intense, on jeszcze dłużej pachnie intensywniej. Ten długo, bardzo jakby w ciągu dnia to absolutnie nie ma problemu. Ja jeszcze później sweter, szalik czy coś spsikany tym zapachem jeszcze długo, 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 wiele dni czuję. Natomiast jeżeli chodzi o ten zapach, to on naprawdę się bardzo intensywnie utrzymuje na ubraniach, na włosach. No jest genialny. Ja Wam ten zapach bardzo polecam, ale zanim go kupicie, to polecam go Wam powąchać, bo jest to zapach, który na pewno nie każdemu przypadnie do gustu. Jest to zapach słodki, natomiast ta słodycz nie jest z wanilii. Ja nienawidzę, kiedy zapachy są takie mdląco, słodko-waniliowe, nie lubię tego. Tutaj jest zupełnie Inna ta słodycz, ale jest cudowna. To jest taki wesoły, pogodny, świetny zapach na jesień. Uwielbiam. I jeżeli chodzi o kolejne zapachy, no to muszę Wam pokazać woski, świece, dyfuzory. Ja jesienią dostaję hopla na tym punkcie i wszędzie w domu mam porozstawiane właśnie świece. Świece tworzę, stanowią też jakieś elementy dekoracyjne w moim domu. Tu widzicie jakąś część dekoracji właśnie. Zawsze do jakichś dekoracji jesiennych gdzieś tam ta świeca jest. Ja jesienią palę bardzo dużo świec, woski w łazience, dyfuzory, gdzieś tam dyfuzor. No po prostu bardzo, bardzo to lubię i jesień, zima to jest czas, kiedy ja dostaję szczerze hopla na tym punkcie. I chcę Wam pokazać właśnie rzeczy z EZTI. I akurat jeżeli chodzi o EZTI, to ja już Wam od wielu, wielu lat pokazuję akurat te produkty. EZTI możecie woski też dostać. Szkoda, że tylko woski, ale chociaż woski są w Rossmannie stacjonarnie dostępne, więc możecie sobie po nie w Rossmannie sięgnąć. Wiele razy są też na promocji i one cenowo wypadają naprawdę fajnie. Ja Wam EZTI zawsze w okresie świątecznym na prezenty polecam. No jest to marka, którą mam doskonale sprawdzoną, gdzie wiem, że te świece pachną przepięknie. Nie wiem, ile świec i ile wosków z marki EZTI ja już miałam. Naprawdę przerabiałam dużo i według mnie ceny tych produktów są naprawdę co do jakości bardzo dobre. Naprawdę bardzo, bardzo dobre. I te zapachy jesienne też możecie kupić w takich dużych opakowaniach, ale możecie je kupić też w mniejszych. Tutaj jest różnica cenowa, zależy jak potrzebujecie. Zapachy są bardzo intensywne, no one wyglądają, zobaczcie, jak pięknie. Ja Wam może na przebitkach w sumie nagram, bo te opakowania, w ogóle grafiki są przepiękne. Ja mam w tamtym roku miałam ten zapach kokoa i po prostu w wosku akurat go miałam i on w tym roku też wrócił i jeżeli lubicie taki zapach ciepłego kakao, takiego z piankami jeszcze od razu wyobraźnia, wiecie, leci, no to, to ja Wam go podlinkuję też, bo nie mam go już tutaj, e, mam go ogólnie w wosku, ale w szufladzie, więc nie chcę mi się go po prostu szukać teraz, ale podlinkuję Wam ten zapach, bo jeżeli lubicie taki kakaowy, ciepły zapach, żeby sobie teraz czy w wosku, czy w świecy palić, to Wam bardzo polecam, bo jest cudowny. Tutaj mam akurat Autumn Vibes, e, nie pamiętam nut zapachowych, ale dla mnie one mi pachną takimi tymi cynamonkami, wiecie, to jest ten klimat mniej więcej. O ja, i właśnie mi się przypomniały cynamonki i dajcie znać, dzisiaj u mnie wjadą cynamonki. Muszą wjechać cynamonki dzisiaj, Boże, ale mi się przypomniało, uwielbiam jesienią cynamonki, dajcie znać, czy Wy też. I dzisiaj je zrobię na pewno. I to mi dosłownie tak pachnie takim cynamonem, z jakiegoś ciasta, z ciastek. Tak otulający i tak piękny zapach, że to jest obłęd. Naprawdę ten zapach. Jeżeli lubicie słodkie takie klimaty, ale nie takie mocno waniliowe, tylko przełamane tym cynamonem, to jest po prostu petarda. I tu Wam pokażę, bo tu mam nowe woski, ale pewnie drugie tyle mam w szufladzie wosków, jeżeli chodzi o EZTI, bo ja po prostu te woski uwielbiam. I te woski możecie palić po kilka razy, pachną intensywnie, długo, e, przepięknie. Ja palę jedną kosteczkę, tu akurat jeszcze tego nie paliłam, ale Wam mogę pokazać, bo właśnie jak to w sumie wygląda, to Wam mogę pokazać, bo ten jest niepalony.
To przychodzi tak. Wygląda jak biała mleczna, e, boże, mleczna, biała czekolada. O, widzicie? Są, to są dwa takie kawałki, bo to mi się akurat łamał. Ojejku, jakie to jest cudowne. I taką kosteczkę mnie przynajmniej ze spokojem wystarcza i odpalam po kilka razy taką jedną kostkę, więc to też jest duży plus, że nie musicie po jednym paleniu wywalić tego wosku. One jakościowo naprawdę są świetne. I tu jest akurat Cardamon Tea zapach i jeżeli chodzi o nuty, to macie bergamotkę, lilię, kardamon, herbatę, wanilię i karmel. I to jest zapach taki trochę właśnie cytrusowy. Taka herbata z cytrusami. To nie jest jakiś słodki zapach, więc jeżeli chcecie taki właśnie troszeczkę ziołowo, znaczy może nie ziołowo, taki korzenno-herbaciany, to jest bardzo fajny zapach. Przepiękny zapach to jest ten bourbon, e, dynia i klon. I to jest troszkę słodszy zapach, ale nadal nie jakiś intensywny. Ten jest przepiękny i to jest mój totalny ulubieniec, e, zapach bourbon, kawa i karmel. I on pachnie jakąś taką kawą smakową, czymś takim. Ładny zapach kawy, ale to nie jest taka kawa dominująca. To jest naturalny zapach kawy, bo wiele razy możecie kupić woski, świece e, pachnące taką mega sztuczną kawą, a tu macie mega naturalny, przepiękny zapach. Ten jest też cudowny cały rok. Znaczy w sumie wiecie, one wszystkie są całoroczne, ale teraz to jest, to jest ten czas. E, Fluffy Cotton to jest bawełna, wanilia, piżmo. Otulający, ciepły, taki wiecie, pościelowy zapach, ale otulający, a nie świeży. Ten bardzo ładny zapach. Ja go wcześniej nie miałam, dopiero teraz pierwszy raz go mam. To jest lilak, kaszmir i agres. To jest Blooming Garden. I on właśnie pachnie takim bzem właśnie. Bardzo mocno czuć bez i ja sobie na pewno wiosną, jeżeli zapach, ten zapach będzie wiosną, to ja sobie na wiosnę, lato zamówię to w formie świecy. No i zobaczcie te grafiki, no to jest piękne, jeżeli chcecie to zrobić jako dodatek na prezent. To jest cudowne, ja wam porobię zbliżenia, bo to, to wygląda tak, jakby było malowane akwarelami. To jest coś cudownego. No piękny, też przepiękny zapach. I ostatni zapach, który mam z wosku, to jest Driftwood e, Breeze i to jest cedr, drzewo sandałowe i wanilia. I zaraz Wam pokażę, bo ten zapach mam też w dyfuzorze. I jeżeli lubicie zapachy typu zadbany, przystojny, do granic możliwości elegancki facet, to jest ten zapach. Wiecie, o co chodzi. Oh my god, ten zapach jest cudowny i to jest też całoroczny zapach i ja uwielbiam takie zapachy. Ja uwielbiam takie zapachy i palić w domu, ale uwielbiam takie nuty zapachowe w łazience. Po prostu, bo one są takie świeże, czyste, pachną męskimi perfumami. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Myślę, że wiele z Was takie nuty zapachowe też lubi.
Będziecie zachwycone. I właśnie o tym zapachu mam dyfuzor, tylko muszę zobaczyć, który pewnie to jest... Nie, w sumie nie wiem, dobra, nie pamiętam, bo dyfuzory z EZTI przychodzą w takich pojemnikach. To są stu mililitrowe, więc też jeżeli byście szukały na przykład pomysłu na prezent, to Wam mega polecam. I już Wam pokazuję, bo mam dwa właśnie różne. I to jest ten szafranowy i to jest szafran, chyba piżmo i paczula. I to jest, wiecie, to przez to tak delikatnie to czuć, ale to jest też taki zapach, który pachnie po prostu taki męsko. O, otworzyłam. No taki męsko, drzewno, kadzidlano, cudowny, dymny, skórzany. Uwielbiam, ja takie zapachy uwielbiam. Także jak widzicie, wybór macie, możecie te same zapachy kupować w jakiej tam formie chcecie i dla mnie właśnie to są totalnie umilacze jesieni i ja zdecydowanie już od dawna, dawna stawiam na tą markę, jeżeli chodzi o zapachy. No i oczywiście jak jesień, to też ciepłe, przytulne ubrania. Słuchajcie, ja jesienią najbardziej lubię w domu chodzić w dresach i u mnie to są totalnie umilacze, to jest najwygodniejsze, najprzyjemniejsze. Jeszcze takie ciepłe dresiki wyłożone takim misiaczkiem od spodu, to dla mnie jest po prostu must have na jesień. I tutaj właśnie chciałam Wam pokazać dresy, w których ja najczęściej chodzę, natomiast jeżeli mnie oglądacie już od jakiegoś czasu, to ja już Wam te dresy pokazywałam. To są dresy z Oceans Apart i ja Wam je bardzo, bardzo polecam, szczególnie na jakichś promocjach, wyprzedażach, na jakichś kodach rabatowych. Ja też mam dla Was kod rabatowy właśnie w tym momencie. Macie wszystkie oczywiście informacje też w opisie, ale macie aż minus trzydzieści procent na wszystko. Plus do tego jeszcze dostajecie gratis i możecie sobie z gratisu właśnie wybrać na przykład leginsy, więc to jest bardzo fajna okazja i na, takich, na takie okazje warto polować. Ja sama poluję. Ja część rzeczy dostałam z Oceans Apart, Apart, ja bardzo dużo rzeczy od nich sama zamówiłam i to jak mnie oglądacie, no to wiecie, bo Wam to pokazywałam, pokazywałam Wam to też na Instagramie, więc ja naprawdę te ich rzeczy bardzo lubię, a przede wszystkim teraz naprawdę bardzo Wam polecam dresy, bo dresy z Oceans Apart, jestem z nich bardzo zadowolona. Tylko bierzcie mniejsze rozmiary. One według mnie wypadają e, większe. Ja mam szczególnie jeden ulubiony model. Oczywiście pokażę go Wam też w przebitkach, pokażę go Wam tutaj, ale macie go też podlinkowanego, to Wam podlinkuję ten model, który ja najbardziej lubię, bo one mają bardziej dopasowane spodnie i te góry też możecie sobie komponować różne do tych spodni, albo krótsze, albo dłuższe, jak tam chcecie, możecie sobie dobierać. Moją ulubioną górą jest albo taka krótka ze ściągaczem, albo taką, wiecie, na gumką i ona z takim crop topem. Natomiast na jesień jeszcze bardziej wolę te normalne, które Wam tutaj pokażę i ja mam dwa, które w ogóle uwielbiam miksować i tak samo ich leginsy. Ich leginsy już Wam dawno polecałam, polecałam Wam bardzo mocno leginsy Oceans Apart jakoś w tamtym roku, kiedy zaczęłam bardzo mocno praktykować jogę i jak dla mnie nie było lepszych leginsów do jogi niż leginsy z Oceans Apart, bo one nie krępują tutaj ruchów, jeżeli chodzi o krok, o nogi, nic Was nie ciśnie, można wszystkie pozycje, wszystkie asany jogi bez problemu wykonywać, nic Was po prostu nie krępuje, dlatego dla mnie leginsy z Oceans Apart pod tym kątem są najlepsze do jogi i tak samo do chodzenia po domu, bo mają fajny tutaj gruby pas, nic Wam nie zjeżdża, wszystko ładnie jest trzymane Ale nie są takie hardkorowe, że to nie jest wygodne do chodzenia na co dzień. Nie, one do chodzenia na co dzień są bardzo wygodne. Z tyłu też mają bardzo ładnie podkreślone pośladki. To jest też mój ulubiony model leginsu, ja Wam też je podlinkuję, bo ten model, ten model ma właśnie bardzo ładnie tutaj podkreślone pośladki. Bardzo ładnie to wygląda, jest bardzo wygodne. W ogóle w tym kolorze bardzo lubię jesienią właśnie w domu chodzić, czy właśnie joga. Super e, komfortowo. I właśnie tutaj e, mój ulubiony zestaw, który jakby miksuję, bo mam dwa sety tych dresów w pastelowych kolorach. Mam jeszcze czerwony cudowny, mam jeszcze właśnie też w tym kolorze, ja mówię, część, połowę z nich dostałam, połowę zamówiłam sama. E, I te pastelowe teraz uwielbiam. I tutaj mam spodnie, to jest chyba akurat kolor coconut i ja mam to w rozmiarze X S, więc ja zamawiam mniejsze te dresy. I do tego uwielbiam łączyć to z bluzą, już Wam pokazuję bluzę i właśnie taki set noszę, że ta mm, taki jasny fiolet, pastelowy fiolet dół, a do tego ta góra i to wygląda razem genialnie. I to jest właśnie ten mój ulubiony model bluzy i ten model chyba też mam, też mam właśnie w rozmiarze X S, pokażę Wam to na przebitce, bo naprawdę jest super, bardzo fajny fason i właśnie one od środka tutaj mają miśka, więc jest to bardzo, bardzo ciepłe. I mam, zaraz Wam pokażę jeszcze też jeden fason bluzy. I jest to bluza rozpinana, właśnie to było do kompletu tego fioletowego, rozpinana długa bluza i to jest bardzo fajna bluza właśnie do zarzucenia jeszcze na coś, bądź do leginsów, bo ona jest taka dłuższa, natomiast ta, którą Wam przed chwilą pokazywałam, ona do leginsów też się sprawdza super, więc jak dla mnie, ja w ogóle teraz z dresów Oceans Apart, uwierzcie mi, nie wychodzę i one są jak dla mnie jakościowo, gatunkowo naprawdę super, uwielbiam. Miluś, nawet teraz, o, y, Wam zdradzę, bo siedzę tutaj, wiecie, górę mam ładnie ubraną, a dół to jest właśnie dół od tej bluzy z dresów Oceans Apart, więc ja je naprawdę, słuchajcie, na co dzień non-stop wałkuję, non-stop je noszę, bo je uwielbiam. Czy wyskoczyć nawet do sklepu w nich, naprawdę to jest polecu-, polecajka z czystego serducha, bo no sama, sama tych dresów zamówiłam już sporo. Jak chcecie, to korzystajcie z tego mojego kodu rabatowego, bo jest to fajna promocja, minus trzydzieści procent i pamiętajcie, że te minus trzydzieści procent odejmuje Wam się od tych cen, które macie na stronie, czyli jak macie ten dresik, załóżmy, już przeceniony, to jeszcze od tej przeceny macie minus trzydzieści procent i jeszcze do tego możecie sobie dobrać leginsy gratis, więc no myślę, że naprawdę warto. I dalej jeszcze ulubieńcy jedzeniowi. No u mnie jesień bez miodów, jesień, zima bez miodów to w ogóle nie ma, nie ma opcji. I tu Wam pokażę dwa na ten moment moje ulubione miody, które bardzo lubię. I to jest pierwszy, to jest leśny z plastrem miodu i to są miody od Kulmy. I ja Wam miody od Kulmy też już polecam, nie wiem od kiedy. Z dwa lata mogą już być, bo i tak ja jakoś odkryłam przepyszne miody. Jeszcze mam w sumie gryczany w szafce, ale tu Wam obydwa te w tych mniejszych pojemnościach kupuję. Możecie kupić mniejsze, możecie kupić większe słoiczki, jak tam, jak tam sobie chcecie. Przepyszne miody. Jedne z najlepszych, jakie miałam, naprawdę są świetne. Podlinkuję Wam tą ich stronę, ja Wam też zawsze na prezenty polecam. Nie wiem, czy tu dostrzeżecie, ale tu w środku jest, nie wiem, czy to widać, jest plaster miodu. Tu akurat zakupiłam taki miód z plastrem miodu. Cud, ojejku.
Aż mi ślinka cieknie, te miody są przecudowne. A to jest coś w ogóle świetna sprawa, turbo miód i to jest miód z pierzgą, pyłkiem pszczelim i miodem też leśnym. I to wygląda tak. Widzicie, to jest bardzo gęste i tutaj właśnie, właśnie macie pierzgę, macie pyłek pszczeli i to wszystko z miodem wymieszane i to tak naprawdę tego nie dodaję do żadnej herbaty, ja to wyjadam normalnie łyżeczką, ponieważ to bardzo dobrze wpływa na naszą odporność, wzmacnia ją, no pyłek, pierzga, owoce oczywiście też, ale pyłek i pierzga to są bardzo prozdrowotne um, składniki i warto je, szczególnie teraz jesienią, jeszcze przed sezonem infekcyjnym, włączyć um, do swojej diety, żeby dodatkowo się wzmacniać i właśnie Kulma robi taką miksturę Turbo Miód i to jest naprawdę świetne dla zdrowia. Podlinkuję Wam, bo warto się tym zainteresować. No i oczywiście herbatki. Ja wiosną, zim, y, latem nie piję herbat, natomiast jesień i zima to jest czas, kiedy wjeżdżają, mocno wjeżdża mocno klimat na herbaty i to Wam bardzo polecam. To jeszcze mam zapas z tamtego roku, więc nie wiem, czy, czy teraz ona raczej wróci. Akurat to mam z five o'clock i to jest herbatka, która nazywa się Wzmocnij się. I tutaj wiem, że był imbir, bardzo dużo suszonych, e, chyba kurkuma, imbir. To bardziej niż herbata to jest taki napar. I to tak właśnie trochę imbirowo-kurkumowo piecze, wiecie, jest takie pieczenie, ale to bardzo fajnie wpływa na odporność. Więc też nie, jeżeli nie lubicie się tam bawić z imbirem i z tymi wszystkimi składnikami, to tutaj macie właśnie taką gotową herbatkę, gotowy napar i też można to na przykład sobie łączyć z innymi herbatami, czyli do te, to z jakąś czarną czy zieloną na przykład i dodatkowo sobie urozmaicacie smaki innych herbat. Także też bardzo, bardzo fajna sprawa, żeby mieszać. I coś, co Wam chyba pokazywałam jakiś czas temu, też może rok temu, i teraz też Wam pokazuję, bo też mam na ten rok i to jest syrop piernikowy do kaw, do herbat, taki dodatek i to jest Mount Carmel, Mount Caramel, taka firma. Ja Wam gdzieś to znajdę, bo, ja, bo wiem, że to można ogólnie kupić, ja to kupiłam stacjonarnie, ale można to przez internet kupić. Bardzo fajna sprawa, ten jest akurat piernikowy, są różne smaki, jako taki delikatny dodatek. Ja nie daję tego dużo, tylko dosłownie odrobinę, żeby tam dodatkowo wzbogacić smak. Smak, jak widzicie, to jest nowe opakowanie. Można tego dodawać też do owsianek na przykład i możecie sobie taką piernikową owsiankę zrobić do ciast. No ogólnie ten syrop możecie dawać nie tylko do kawy czy herbaty, ale możecie urozmaicać sobie wiele, wiele potraw. Ciasto marchewkowe, do ciasta marchewkowego możecie tego dodać. Naprawdę, do wielu różnych rzeczy można sobie taki syrop piernikowy dodawać i bardzo, bardzo fajny klimacik. On jest taki korzenny, więc na jesień, zimę genialna sprawa. I to wszystko, cali moi umilacze jesieni. Dajcie koniecznie znać Wy, jacy są Wasi umilacze jesieni, czym Wy sobie umilacie, jak ułatwiacie. I oczywiście, wiadomo, Netflix, seriale też, tylko że ja wiecie co, jeszcze się nie wciągnęłam w żadny serial na Netflixie nowe, z tych nowych sezonów, więc jeżeli szać, teraz się wciągnęłam jakby, ale to już kolejny ten ostatni sezon, który teraz wyszedł, trzeci, oglądam, natomiast w nic na Netflixie się jeszcze nie wciągnęłam, więc teraz prośba do Was o jakieś mega fajne seriale Netflixowe z różnych kategorii, bo ja oglądam różne i jakieś dramaty, i thrillery i jakieś sensacyjne, kryminalne, ale i komediowe, także Mm, co tam macie fajnego, to polećcie mi, albo nawet i filmy, jakieś na fajny jesienny wieczór filmy, jeżeli macie jakieś fajne na Netflixie, to możecie pisać i tak samo seriale polecajcie, to też i ja, i pewnie inni sobie pokorzystają, także wypisujcie wasze ulubione seriale na teraz na Netflixa.